Cześć, nazywam się Anya Pinczykowska i witam Cię w podcaście Miłość do siebie. Od wielu lat wspieram i prowadzę innych w tworzeniu najważniejszej relacji w ich życiu, czyli z kim? Z samym sobą. Jeżeli Ty pragniesz zrozumieć i poczuć, co tak naprawdę oznacza to magiczne self-love, uświadomić sobie, że to właśnie od niej zależy zmiana Twojego dotychczasowego życia, a także otworzyć się na nową wersję siebie samego, intuicja skierowała Cię we właściwe miejsce.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię w podcaście Miłość do siebie. Dzisiaj temat, myślę, bardzo aktualny dla wszystkich, ponieważ bardzo często przejawia się na sesjach indywidualnych, ale też z takich obserwacji ludzi na co dzień wynika, że to poczucie bycia wystarczającym jest zdecydowanie za małe. Czyli dzisiaj będziemy rozmawiali o tym, że nie do końca czujemy się wystarczająco dobrze, nie czujemy takiego poczucia, że jesteśmy ważni, że jesteśmy warci, że zasługujemy w sumie na wszystko, co najlepsze. Czyli ogólnie mówiąc, będziemy rozmawiali o niższym poczuciu własnej wartości. Przed samym nagraniem, kiedy zastanawiałam się, jak brzmiałoby pytanie, takie jedno z ważniejszych pytań w uzdrawianiu relacji z samym sobą, to po wielu latach pracy z ludźmi powiedziałabym, że kluczowym pytaniem, jakie powinniśmy sami sobie zadać, to jest właśnie to, czy czuję się wystarczający. Oczywiście ten temat jest bardzo, bardzo głęboki i to pytanie też jest bardzo pojemne, bo dotyczy wielu obszarów naszego życia, ale zadanie sobie pytania, co samo sobie myślę, czy jestem wystarczająco atrakcyjny, czy jestem wystarczająco wykształcony, czy jestem wystarczająco ciekawy dla innych, czy jestem wystarczająco dobrą matką czy ojcem, partnerką, żoną, czy moje ciało jest wystarczająco atrakcyjne i tak dalej, i tak dalej, więc pytań może być naprawdę mnóstwo. I jeżeli chociaż raz albo dwa razy złapałeś się na myśli, na takim poczuciu, że jestem gorszy, złapałeś się na porównywaniu z innymi, na zazdroszczeniu czegoś innym, to tak naprawdę masz deficyt. Masz deficyt czy też brak bycia wystarczającym. I wynika to z tego, że kiedyś, prawdopodobnie w dzieciństwie, uwierzyłeś, że nie jesteś właściwy. Uwierzyłeś w słowa, przekonania na swój temat, które słyszałeś od być może mamy, taty, rodzeństwa, a może to był kolega z klasy, nauczyciel, dziewczyna, ktokolwiek. Wystarczyło, że usłyszałeś parę razy Sformułowanie na swój temat, aby nastąpił tak zwany zapis w Twojej podświadomości. Jeżeli odbyło się to przy udziale takich dużych naprawdę emocji, ten zapis następuje błyskawicznie, bo w przeciągu dziesięciu sekund. I przekonania biorą górę nad nami, kiedy w nie wierzymy, kiedy oddajemy im swoją moc. No i teraz warto zadać sobie pytanie, czy tak musi być. Odpowiedź brzmi, że absolutnie nie. Bo tak naprawdę to Ty jesteś tą osobą, która wybiera i decyduje, kim naprawdę jest i kim chce być. To Ty decydujesz, w co chcesz dalej wierzyć, a w co nie. I oczywiście są dwie drogi. Albo nie rozpoznajemy tego, że troszeczkę jesteśmy zaprogramowani i te negatywne przekonania, przesądy, te braki na nasz temat, jakie odczuwamy, tak naprawdę zostały nam, tak mówiąc kolokwialnie, wgrane. Możemy w to wierzyć i możemy podążać za tym i z tym nic nie robić i cały czas szukać potwierdzenia na zewnątrz, czy to jest prawda, czy nie. Albo możemy przebudzić się i podjąć decyzję, że chcę inaczej, że to ja chcę być właścicielem siebie, swojego wnętrza, swoich przekonań, swoich myśli na swój własny temat. I tutaj zapraszam Cię, żebyś na chwileczkę zatrzymał się i zadał sobie pytanie, kto z mojego otoczenia, takiego najbliższego otoczenia, miał największy wpływ na tworzenie Twojej tożsamości. Wypisz nawet te imiona, czy to będzie mama, tata, czy rodzeństwo, czy, czy, czy pierwszy chłopak, czy aktualny mąż. Kto miał tak ogromny wpływ? I jak sobie wypiszesz te imiona, te osoby i nawet je zwizualizujesz, to przyjrzyj się dokładnie każdej z tych osób, od której tak naprawdę uzależniasz swoją wartość. Czy na pewno one same są najlepszą wersją siebie samych? Czy na pewno są Twoim wzorem do naśladowania? I czy na pewno chcesz, aby Twoje życie wyglądało tak jak ich życie? I jeśli odpowiedź będzie na nie, to jest ten moment, żeby świadomie podjąć decyzję, że zabieram im moc w tworzeniu mojej wyjątkowości. My się naprawdę nie musimy na to zgadzać, bo osoby, które się zgadzają, są uśpione, po prostu podążają według jakichś bardzo często nieprawdziwych, iluzorycznych przekonań na swój własny temat. I jak podejmiesz tą decyzję, że chcesz inaczej, to proszę uwierz mi, że na głębokim poziomie będziesz doskonale wiedział, co jest dla ciebie dobre, a co nie. Będziesz doskonale wiedział, z jakimi wartościami, jakimi przekonaniami na swój własny temat rezonujesz. To jest troszeczkę tak, jakbyś się ubierał na nowo w taki garnitur szyty na miarę, bo najważniejsze to jest to, żeby uwierzyć w swoją wewnętrzną, emocjonalną inteligencję i dać się poprowadzić intuicji i tej wewnętrznej mądrości serca, która doprowadzą cię Do takiego wewnętrznego stanu wolności i poczucia wartości. Tylko żeby to miało miejsce, oczywiście musisz powiedzieć głośne stop ingerowaniu i kontrolowaniu ciebie przez inne osoby. Powiedzieć stop osobom, które do tej pory kreowały twoją rzeczywistość w oparciu o swoje filtry, w oparciu o jakieś swoje przekonania i tak dalej, i tak dalej, oczekiwania. To nie byłeś ty. Po prostu wsadzono cię w nie twoje buty. Bardzo często one były trochę za ciasne, uwierały cię. Zresztą na pewno czułeś niejednokrotnie takie poczucie, że nie jesteś w sumie sobą. I tak naprawdę to jest też moment, żeby zrozumieć, że to ty wybierasz, czy chcesz być wystarczający, czy nie, czy chcesz być ważny i warty, czy nie. Nikt inny. I kiedy mamy to poczucie własnej takiej niskiej wartości, powstaje dziura, powstaje taki deficyt, brak. No wiadomo, każda dziura potrzebuje napełnienia. I później przez całe życie w sumie dążymy za tym, żeby napełnić tą dziurę, bo każda osoba na głębokim poziomie chce się czuć naprawdę pełna. W sumie to jest nasz naturalny stan, żeby być pełnym. I jeżeli nie mamy tego poczucia, to zawsze będziemy za tym tęsknili i zawsze będziemy szukali tego na zewnątrz, szukali tego w jakichś sytuacjach na zewnątrz, szukali tego u innych osób, żeby dali nam tylko potwierdzenie tego, że jesteśmy pełni. A tak naprawdę jedyną osobą, która ma rozpoznać tą dziurę i ma ją napełnić, jesteś ty sam. I zamiast szukać na zewnątrz tej utraconej części siebie, rozpoznaj ją i sukcesywnie, krok po kroku wykonaj taką pracę ku sobie. Też chciałabym powiedzieć o takich mechanizmach, które są bardzo charakterystyczne do, w momencie, kiedy nie, nieświadomie dążymy do załatania tej dziury. Dziury bycia niewystarczającym. Być może są Ci znane te mechanizmy, być może będą z Tobą rezonowały, być może też zwróci to Twoją uwagę na Twoje zachowania. Pierwszym mechanizmem, to często spotykanym też, które ja rozpoznaję bardzo szybko na sesjach, to jest y, szukanie utwierdzenia i takiego potwierdzenia w świecie zewnętrznym, że jestem właściwy. Czyli jeżeli nie do końca czujesz się atrakcyjny jako człowiek, nie do końca czujesz jakieś braki, coś tam się nie do końca wydarza w tobie właściwego, nie ma tej dynamiki takiej pięknej, to będziesz robił wszystko, żeby inne osoby dały ci potwierdzenie, że jesteś wyjątkowy, że jesteś fajny, że jesteś atrakcyjny, że jesteś piękny i tak dalej, i tak dalej. I umysł wyczaruje naprawdę niesamowite strategie tylko po to, aby pokazać innym, że jesteś wyjątkowy i że zasługujesz na ich uwagę i że zasługujesz na to, żeby cię kochano i akceptowano. Czyli wykonasz naprawdę kawał roboty, żeby zasłużyć na akceptację innych.
A tak naprawdę ta akceptacja innych spowoduje, że ty przez chwilę poczujesz się lepiej, że ty przez chwilę poczujesz to napełnienie, ale gwarantuję ci, że to jest chwilowe i to nie jest takie esencjonalne napełnienie. I co się wydarza? Jeżeli twoja najbliższa, nie wiem, partner czy partnerka zobaczy, jak bardzo się starasz, zobaczy, że po prostu wkładasz całą siebie, swój czas, swoją energię w to, żeby mu dogadzać, żeby, żeby po prostu zobaczył cię na nowo, żeby, żeby zaakceptował cię, żeby jak gdyby uhonorował te twoje starania, to, to okej. To masz takie poczucie, wow, fajnie, jest dobrze. Gorzej, jeżeli partner cię nie napełni tym poczuciem, bo wtedy jak gdyby twoje oczekiwanie nie zostało spełnione i wtedy bardzo często się włącza taki rodzaj rozczarowania, fochów, karania, obrażania się, chowania się, wycofywania i tak dalej, i tak dalej. I to jest absolutnie, niestety bardzo często oczekujemy, że a wręcz wyszarpujemy od naszego partnera, od naszych najbliższych osób, tego, żeby oni nas napełnili. To niestety nie jest ta, ta właściwa droga. Innym mechanizmem jest w ogóle absolutnie wycofanie się ze świata zewnętrznego, to chowanie się, czyli będziesz w takiej izolacji od innych, bo tak bardzo uwierzyłeś, że nie masz nic do zaoferowania swoją osobą, że będziesz minimalizował ten ból emocjonalny w sobie, a żeby zminimalizować ten ból emocjonalny, to będziesz uciekał w uzależnienie. Używki, Netflix, nadmierne jedzenie, być może seks. Zaczniesz tworzyć sobie taki, taki wirtualny świat, taki świat troszeczkę iluzoryczny też, który na krótką, bardzo krótką metę da ci jakieś ukojenie, ale oczywiście nie rozwiąże źródła twojego problemu. Innym jeszcze takim mechanizmem, który bardzo często jest widoczny i się przewija, to jest takie przekonanie, że żeby poczuć się wartościowy, wartościową osobą, to teraz będę pracował, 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 wykazywał się, będę zarabiał pieniądze. Jak zarobię dużo pieniędzy, jak zbuduję dom, będę miał samochód, te dobra materialne, to moje poczucie własnej wartości wzrośnie, będę atrakcyjny. I bardzo często to jest kolejna pułapka, bo napracujemy się naprawdę, potworzymy gdzieś w świecie zewnętrznym różne sytuacje, będziemy prezesami, będziemy mieli firmy, wszystko będzie cudownie wyglądało, natomiast w środku będziesz permanentnie czuł pustkę i będziesz czuł, że w sumie nie jesteś szczęśliwy, nie masz tej, takiego spokoju wewnętrznego, nie masz tej radości, nie masz takiego flow życiowego, że wstajesz po prostu naładowany, tryskający energią, takim poczuciem, że jesteś szczęśliwy. Bo znowu wydarza się ten sam mechanizm, że szukasz załatania swojej dziury w świecie zewnętrznym, w świecie wykazywania się, w świecie, w takim, takiej pracy zasłużenia, tak, na akceptowanie, Akceptację świata zewnętrznego, akceptację innych ludzi. Tak jak powiedziałam wcześniej, żaden z tych mechanizmów nie załata tej dziury. Żaden z tych mechanizmów nie odnajdzie utraconej w dzieciństwie części ciebie. Jedyną osobą, która może to zrobić, jesteś ty sam. Jedyną osobą, która może dać ci to, czego szukasz, jesteś ty sam. Dlatego bardzo, bardzo serdecznie zapraszam cię, żebyś sobie szczerze z głębi serca zadał pytanie. Przede wszystkim, w ilu procentach ja się czuję wystarczający, wystarczająca? Jako kobieta, jako partnerka, jako matka, cokolwiek. Potem pomyśl, w co uwierzyłem w dzieciństwie, że teraz nie czuję się wystarczający. I czy to, w co uwierzyłem, jest w stu procentach prawdą. Idąc dalej, czy ta osoba, która mówiła o mnie niewłaściwe rzeczy, która zbudowała to poczucie we mnie, że jestem gorszy, nieważny, niewarty. Czy ta osoba była na pewno najlepszą wersją siebie samej wtedy? Czy była twoją inspiracją? Czy naprawdę chcesz oddać jej swoją wartość, swoje mniemanie na swój temat? Czy dalej chcesz dawać władzę nad tymi słowami, które wtedy usłyszałeś? I jeżeli dojdziesz do wniosku, że nie, to zastanów się dalej tak szczerze nad odpowiedzią na pytanie, co będzie dla mnie oznaczało, jakby tego świata na zewnątrz nie było, jakbyś, jakbyś miał nawiązać taki bardzo intymny dialog sam ze sobą. Co będzie dla ciebie oznaczało, że czujesz się w pełni właściwy? Jakbyś, jakbyś miał to określić, jaki to byłby stan, co byś wtedy czuł, co by się musiało zadziać takiego w tobie? Kolejne pytanie. Po co w ogóle ja chcę osiągnąć te sto procent? Co mi to da? Co sobie w ten sposób udowodnię? Czy na pewno w ogóle jest jakaś granica bycia wartościowym? Ja myślę, że to jest tak indywidualne, że, że odpowiedzią, że osiągnąłem metę, jest taki stan wewnętrznego spokoju, takie poczucie śmiania się do samego siebie, takie poczucie wiem, kim jestem i bez względu na to, co myślą o mnie inni, co mówią o mnie, co, co chcą, żebym zrobił, ja wiem, że to ja jestem tą osobą, która albo daje na coś zgodę, albo nie. Ja bardzo często na sesjach też pracuję obrazami i też chciałabym, żebyś wyobraził sobie taką dziurę w sobie, taką, taką część ciebie, która jest nienapełniona, która, która po prostu potrzebuje takiej miłości, potrzebuje takiego ciepełka, potrzebuje tych ciepłych słów. Wyobraź sobie tą dziurę i powiedz nawet do niej, że, że widzisz ją, że okej, akceptujesz ją, że dajesz sobie zgodę na to, że jesteś niepełny, być może teraz.
Ale to poczucie wynika tylko z jakichś wcześniejszych lat i zostało stworzone tylko z perspektywy innych osób, którym nie chcesz dalej ufać w to, co mówili. Napełnij się ten swój brak, tą swoją dziurę, czy jak to zwał, swoją uwagą i miłością. Powiedz jej, że ją akceptujesz. I samo uświadomienie sobie tego, to już jest naprawdę pięćdziesiąt procent transformacji. To jest bardzo duży krok ku sobie. I zachęcam Cię też do takiej uważności, jeżeli chodzi o Twoje zachowania. Na przykład, jeżeli porównujesz się z innymi, jeżeli czujesz zagrożenie, jeżeli chodzi o inne osoby w pracy, nie wiem, wśród kolegów, koleżanek, w jakimś obszarze, to zawsze jest informacja dla ciebie, że czujesz się w czymś gorszy, słabszy, niegodny, nieważny. I zatrzymaj się i się zapytaj sam siebie, w co uwierzyłem, że tak się czuję? W czyje słowa kiedyś uwierzyłem? I czy to były prawdziwe słowa? Czy, czy dalej chcę oddawać moc tym ludziom? Oddawać, czy dalej chcę oddawać moc tym słowom? To wszystko, o czym tutaj mówię, to absolutnie nie jest gdzieś zasłyszane czy przeczytane. To są wszystkie absolutnie doświadczenia, które przechodziłam sama. Pamiętam, mm, śmieję się tego, z tego teraz bardzo, bardzo, ale przez osiemnaście lat pracowałam w agencji reklamowej. Tak bardzo, bardzo, tak bardzo się chciałam wykazać, że, że jestem ważna, że moja praca jest ważna. Tak bardzo chciałam czuć się doceniona, że jak przyszłam jednego dnia o ósmej do pracy, tak wyszłam następnego o dwunastej, pracując non-stop, non-stop. Oczywiście zderzyłam się ze ścianą, bo o szesnastej straciłam przytomność i miałam wstrząśnienie mózgu. I pamiętam, to było takie <laughs> naprawdę bardzo mocne przebudzenie dla mnie i to było dawno, dawno temu. Ale wtedy sobie zadałam pytanie, za czym ja tak gonię? Co ja chcę udowodnić? Przecież ci ludzie na zewnątrz bardzo często sami mają swoje dziury, sami mają swoje braki. I ja chcę wyżebrać jakiś, jakąś uwagę tych osób, czy, czy jakieś ciepłe słowo, którzy bardzo często sami są w deficytach swoich. I pamiętam, że to było takie olbrzymie dla mnie przebudzenie i, i powiedziałam absolutnie stop. Na sesjach indywidualnych bardzo często pracujemy i jeżeli nie nad tym, nad tym obszarem, to, to jak mówię, to nie jest absolutnie tak, że się bierze magiczną tabletkę i następnego dnia już czuję się świetnie i jestem naładowany i mam wysoką samoocenę. Oczywiście jest to jakiś tam chwilowy proces, ale jeżeli poradzisz sobie sam, to cudownie. Z doświadczenia wiem, że trudno przerabiać te rzeczy samemu, ale jeżeli masz jakiegoś, nie wiem, terapeutę, coacha, kogoś, z kim możesz ten proces przejść, to naprawdę serdecznie Cię zachęcam, bo warto.
Ja też oczywiście jestem do Twojej dyspozycji. Jeżeli tylko wyrażasz ochotę, możemy ra- razem wyruszyć w tą podróż i będzie mi ogromnie miło wspierać Cię w tym i, i myślę, że się nam uda. Ale ta nagroda, ten, to dotarcie do tego portu, to poczucie, że wiem, kim jestem, wiem, że to ja jestem właścicielem tego domu. To jest troszeczkę tak, jakbyś, wyobraź sobie taki dom i rozdajesz wszystkim klucze do tego domu, do swojego domu. I tam ludzie sobie wchodzą, zostawiają swoje rzeczy, zmieniają układ tego mieszkania, w ogóle zostawiają jakieś swoje niefajne, nie wiem, niefajną energię, niefajne emocje, wychodzą, wchodzą. No nie, no wiadomo, że, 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 że nie zgodziłbyś się na to, żeby ktoś wchodził do twojego mieszkania. To dlatego też zachęcam cię, żebyś bardzo mocno weryfikował, komu dajesz klucze do swojego wnętrza, bo chętnych na robienie remanentów w twoim domu jest, gwarantuję ci, bardzo dużo. Ale to ty jesteś właścicielem tego domu. Nikt inny, tylko ty. I tak naprawdę każda jedna osoba na tym świecie powinna się zająć swoim domem, a nie innymi. Z tego miejsca bardzo, bardzo serdecznie, jak zawsze, Cię pozdrawiam. Wierzę, że może jakiś guzik w tobie został naciśnięty do tego, żeby po prostu pochylić się nad sobą, bo, bo naprawdę jesteś wartościowy i jesteś cudowny i zasługujesz na wszystko. Każdy z nas jest wyjątkowy i ta wyjątkowość chce po prostu zobaczyć światło dzienne. Dlatego nie zwracaj uwagi na innych, nie porównuj się, bo oni mają doświadczać zupełnie innych rzeczy. A ty w twoim bogactwie twojego wnętrza myślę, że masz do zaoferowania bardzo, bardzo dużo. I świat na to czeka. Pozdrawiam Cię bardzo, bardzo serdecznie.